Witam wszystkich serdecznie z Łeby. Kilka dni temu wrzuciłem na Xa zdjęcie szyldu pokojów gościnnych Gustloff. No i zdjęcie to wywołało oburzenie, słuszne oburzenie, bo mi się w głowie nie mieści, jak można nazwać pokoje gościnne w Polsce nazwiskiem nazisty. Marcin Tosz, ujawniamy kropka com. Zapraszam serdecznie na odcinek specjalny wprost z Łeby. Kim był Wilhelm Gustloff? Wilhelm Gustloff był nazistą. Zresztą delikatnie mówiąc nazistą, był zadeklarowanym antysemitą, wielbicielem Adolfa Hitlera, członkiem N S D A P. Mieszkał w Szwajcarii, tam tworzył struktury nazistowskiej partii, zresztą ze średnim skutkiem. Niemniej był to zagorzały hitlerowiec. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku został zamordowany, zastrzelony przez żydowskiego studenta. To był jeden z pretekstów do tego, żeby dwa lata później wybuchła Noc Kryształowa, czyli ogólne niemieckie zamieszki skierowane do ludności żydowskiej, do mieszkańców trzeciej Rzeszy pochodzenia żydowskiego. Nazwiskiem tego nazisty nazwano jeden ze statków, który w służbie trzeciej Rzeszy najpierw pełnił funkcję statku pasażerskiego, później podczas drugiej wojny światowej był to statek szpitalny, a gdy wojna zmierzała ku końcowi, miał służyć do ewakuacji ludności Prus w głąb Rzeszy, ludności, która uciekała przed zbliżającymi się wojskami Armii Czerwonej. I tak statek ten wypłynął z Gdyni, z portu w Gdyni, wypełniony po brzegi, bo było tam aż dziesięć tysięcy pasażerów. Wśród nich notable nazistowscy, gestapowcy, żołnierze Wehrmachtu, służba pomocnicza, głównie kobiety, ale też wielu zwykłych mieszkańców Kaszubi i byli też Polacy, co ciekawe, nie tylko Niemcy. Na statku Wilhelm Gustloff znajdowali się również Kaszubi i Polacy, w tym rodzina Donalda Tuska. Statek wypłynął swój ostatni rejs, jak się okazało, trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zauważył go radziecki okręt podwodny i storpedował. Trzy torpedy uderzyły Wilhelma Gustloffa, doprowadziły do jego zatonięcia. Zginęło wtedy ponad sześć tysięcy osób. Z dziesięciu tysięcy pasażerów udało się uratować tylko, zdaje się, tysiąc dwieście osób. Część komentatorów uważa, że to była zbrodnia wojenna, że radziecki kapitan łodzi podwodnej nie powinien atakować statku z uchodźcami.
Ale jest to, słuchajcie, kłamstwo. To nie był statek z uchodźcami w myśl przynajmniej ówczesnego prawa. Statek był nieoświetlony, był uzbrojony chociażby w działka przeciwlotnicze, więc żołnierze Armii Czerwonej niestety, ale słusznie uznali go za okręt wojenny. Stąd decyzja o zatopieniu. Kiedy wybuchły torpedy na statku, doszło właściwie do no, straszliwej paniki. Walczyli ludzie o, o dostęp do, do, do łodzi ratunkowych. Nawet były strzelaniny, pełen koszmar. Jak mówię, zginęło ponad sześć tysięcy osób. Mamy więc do czynienia z jedną ze straszliwszych katastrof morskich w historii świata. Do tej pory gdzieś tam za mną spoczywa wrak Gustloffa. Jest to jedno z największych cmentarzysk tego typu w skali świata. A jakiś koleś w Łebie imieniem albo nazisty, albo te, imieniem tego statku nazywa swoje pokoje gościnne. Jak na X-ie pod zdjęciem, którym wrzuciłem, skomentowała poseł Lewicy Anna Maria Żukowska, to tak jakby ktoś założył sobie hotel i nazwał go Jan Heweliusz albo Titanic. Ale ja bym poszedł dalej. To jest tak, jakby ktoś nazwał swój hotel, swój pensjonat na przykład Lot do Smoleńska albo Katastrofa Tu sto pięćdziesiąt cztery. No trzeba mieć naprawdę narąbane w głowie, żeby w ten sposób nazywać pensjonat nazwiskiem nazisty, bądź też imieniem statku, który pochłonął tyle ofiar. Część z was mówi, żeby powiadomić prokuraturę, że tak nie wolno, że to jest złamanie prawa, że to jest gloryfikowanie nazizmu. Ja nie chcę tutaj rozsądzać, czy tak jest, czy też tak nie jest. Mnie to osobiście oburza. Nie życzę sobie, żeby w Polsce ktoś nazwiskiem nazisty nazywał pokoje gościnne. Jest to obrzydliwe, jest to po prostu głupie, tak nie powinno być. Skontaktowała się ze mną właścicielka pensjonatu Gustloff, e, która poprosiła o sprostowanie pewnych informacji, tak to nazwała. Otóż okazuje się, że przejęła ten pensjonat od poprzedniego właściciela jakiś czas temu i nie zdążyła zmienić nazwy. Zdążyła zrobić remont, ale nazwy, na zmianę nazwy zabrakło już czasu i energii. Pani Iwono, ja to traktuję jako deklarację, że ta głupia nazwa zostanie po prostu zmieniona w najbliższym czasie. Proszę zmienić tą nazwę, bo nie chcemy w Polsce niczego, co nosi imię nazistów, bądź też statków, na których między innymi naziści ginęli. To wszystko na dziś. Pozdrawiam Was jeszcze raz z Łeby. Do zobaczenia.